Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na te ogromne wiaderka ze Skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom. Kurczę, będę najwolniejsza. A ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość. Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie, wygląda fajnie. Wpadłaś na super pomysł. Dzięki. Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. To nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy. Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogłam nie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skittlesy. Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie. Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko, nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mia, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzejemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły Mii. To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam was o pomoc, to moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mia chce nam przeciąć słomki. Gotowe. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno. Nie zdążyłam. Ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella! Jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty. Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe, co ja mam. Fajnie, będę najszybsza. A ja dostałam średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście.
Biedna Kate, nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec Nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Fu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to, najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle Nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później, mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć.
P-U.
No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać, Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta? Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo Nutelli mam na rękach. Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, co zostało. To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi Nutellę. Nie ma mowy! Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej. Super, leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć.
What?
Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara, nic nie ogarnęła. To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie! I znowu to samo, ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Pyszności. Już wszystko rozumiem, to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. Spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mia. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy, nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc, Mia.
Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę, Kate, jedz już. Jaka ty jesteś miła. Prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić. Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś Nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne, dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody. Jakie duże wiaderka, super. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. A ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość, no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę, ja też jej potrzebuję. Tak, jasne, daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super. Co z tobą, Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła! Co ty wymyśliłaś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów. O, mogę się znowu ruszać. Nie zatrzymuj się, Kate. Bardzo dziękuję. Czyli mój palnik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek. Będzie naprawdę ładny, zobaczycie. Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, Mia, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. To jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest. O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie.
Przykro mi. Nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to?
Bingo!
Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy. Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne. Byłam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda.
Wow.
Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba.
Ooh la la.
Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam.
Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie. W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Please.
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki!
Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow. Ooh la la.
No tylko spójrzcie! No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy? Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz.
Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hey!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi. Oto moje dokumenty. W porządku, możesz wejść. Wow, nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie jest kobieta, to jakaś bogini. W dodatku idzie w moim kierunku. Co za piękność. Jak tu gorąco. Proszę, oto mój paszport. W środku jest bilet. Dziękuję. No nie brakuje mi dziś męskiej uwagi. Miłego dnia, chłopaki. Muszę już iść na samolot. Biegniemy, może uda nam się ją jeszcze złapać. A dokąd wy się wybieracie? Proszę mi najpierw pokazać wasze bilety. O, to mój samolot. Co za wspaniała figura. Nie to co u mnie. Wow. Nareszcie. Jestem już taka zmęczona chodzeniem z tym czymś. O, jesteście moi kochani. Mamusia tak bardzo za wami tęskniła. Co za pech. Lecimy na wycieczkę, chłopaki.
Oh, come on.
Witam, poproszę o bilet. Wszystko okej, ale niestety nie możesz zabrać ze sobą psa. Tak jak i innych zwierząt. Mam rewelacyjny pomysł. Wykorzystam mój kapelusz, pod którym schowam mojego ukochanego króliczka. Do zobaczenia, Bobby. Nie martw się, zostanie ze mną. Paszport poproszę. Dobrze, a teraz mała kontrola. Co my tu mamy? Kurczę. Zwierzęta są surowo zabronione na pokładzie. Ale nie martw się, twój pupil będzie na ciebie czekał i zostanie tu do twojego powrotu. Witam, mogę sprawdzić pana nakrycie głowy? Pokażę ci pewną sztuczkę. Hokus pokus i paszport pojawił się tutaj. Wow, nie do wiary. Proszę pokazać mi ten kapelusz bliżej. Dziwne. Przepraszam, może pan przejść.
Z tyłu też czysto. No dobra. Witam. Proszę szybko wchodzić na pokład. Mój królik został tam zupełnie sam. Przepraszam, moja droga, ale wiem, jak ci pomóc. Jedna mała sztuczka i twój futrzany przyjaciel będzie tuż przy tobie. Sekundę. Chyba mi się udało. Oto i on. Wow, dziękuję. Nie ma śladów zwierząt. Proszę przechodzić. Dzień dobry. Papiery w porządku, ale muszę zajrzeć do koszyka. O nie, jest w nim mój kotek. Wiem. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz wspaniały, wydatny podbródek? Mogę zrobić ci parę zdjęć? W sumie czemu nie? Chociaż chwileczkę. Najpierw muszę poprawić włosy. No, teraz jestem gotowy. Świetnie. Udało się. Teraz najważniejsze jest, aby jak najszybciej znaleźć się w samolocie. Przepraszam, muszę już iść. Co to ma znaczyć? Pusty koszyk? Czuję, że było w nim zwierzę. Dzień dobry. Proszę wejść.
Thank you.
Świetnie. Tu jest moje miejsce. Teraz mogę cię wypuścić, kotku. Jaki słodziaczek. Mogę cię pogłaskać? Oczywiście. Taki miły kotek. Ojej! Chyba mam alergię. Hapsik! Witam, życzę miłej podróży. Dzień dobry. Sprawdźmy dokumenty. I jeszcze przeskanujemy. Masz tu jakieś zwierzę? Nie widzę. Można przejść. Chwileczkę. Kurczę, złapał mnie. Żadnych wyjątków. Zwierzęta są surowo zabronione. Jaka szkoda. Jakie tu panują surowe zasady. Pewnie żaby też nie można przenieść. Muszę szybko coś wymyślić. Mam książkę, którą przeczytałam w całości, co oznacza, że mogę ją szybko zmodyfikować. Nigdy nie podobał mi się ten rozdział. Teraz włożę żabę do środka. Świetnie. Mogę iść na kontrolę. Oto moje bilety. Mogę przejść? Zaraz po przeskanowaniu. Wygląda na to, że jest czysto.
Okay.
Dobra, przechodź. Witamy na pokładzie, zapraszam. O, tu jest moje miejsce. Bagaż położę na górnej półce, żeby mi nie przeszkadzał. Jesteśmy gotowi do startu. Uff, super, że nas nie złapali. Jak się masz, mój zielony słodziaczku? Ojej, co to jest? Czyj to zwierzak? Wylądował na mojej głowie, pomocy!
Hello! Dzień dobry, oto moje bilety. Jak się masz, Kesza? Nic ci nie jest? Sorry, ale Kesza nigdzie nie poleci, przynajmniej nie w tym samolocie. Zwierzęta nie mogą przebywać na pokładzie. Słyszałaś? Zwierzęta nie są akceptowane. Mam pomysł.
What?
Idziemy, potrzebuję twojej pomocy. Tak jest lepiej. Witam. Poproszę o bilety. Ojej, chyba jaszczurka wyszła na spacer. Czy wszystko z panem w porządku? Tak, wszystko okej. Nie, to jest nie do zniesienia, to tak łaskocze! Co się z nim dzieje? Właśnie przypomniał sobie zabawny żart, prawda, Alex? Trudno mi w to uwierzyć. Pozwólcie, że zobaczę, co tam macie. Ha, wiedziałem! Próba wniesienia na pokład zwierzęcia. Oj, spójrzcie, co tam jest. Wynosimy się stąd to szybko. Dokąd oni poszli? Nie wiemy. Kurczę, puściłem ich. Dzień dobry, oto mój bilet. Wszystko w porządku. Albo i nie wszystko. Złota rybka? Nie no, zwierzęta nie są wpuszczane na pokład. Proszę oddać mi rybę, zajmę się nią. Nie mogę uwierzyć, że muszę się rozstać z moim pytonem. On jest taki wrażliwy. Mam pomysł. Proszę mnie przepuścić, oto mój paszport. Chcę już wejść na pokład.
Okay.
Co to jest? Żadnych zwierząt na pokładzie. Nie na mojej zmianie. Oj, jak śmiesz? Przepraszam, wszystko okej, proszę przejść. O, tu jest moje miejsce. Wydaje mi się, czy coś mi syczy nad uchem. O nie, to wąż! To tylko nieszkodliwy pyton.